Co si připravíme jako hlavní rybí jídlo?
Co z ryb przygotujemy jako danie główne?
Tak jako hlavní chod si připravíme chlazeného sandáta pečeného na přepuštěném másle s černou čočkou beluga a s omáčkou beurre blanc.
Jako danie główne przygotujemy sandacza smażonego na klarowanym maśle z czarną ciecierzycą i sosem beurre blanc.
Zůstaneme opět v našich sladkých vodách.
Pozostaniemy znowu w naszych słodkich wodach. Po pstrągu łososiowym przygotujemy jedną z najsmaczniejszych rodzimych ryb, czyli sandacza.
Po lososovém pstruhovi si připravíme jednu z nejchutnějších domácích ryb, a to sandáta. Představil bych suroviny, které budeme potřebovat k tomuto chodu a můžeme jít na to.
Przedstawię składniki, których będziemy potrzebować do tego przepisu i możemy zaczynać.
Zeleninový domácí bujon, smetana, bílé víno, sůl, pepř, fitol, řepkový olej, letitý balzamikový ocet, přepuštěné máslo, černá čočka beluga, klasické máslo, šalotka, cukr, česnek, bílý pepř, celer, petržel, mrkev, čerstvé bylinky, tymián a petržel a v neposlední řadě chlazený filet sandáta.
Domowy bulion warzywny, śmietana, białe wino, sól i pieprz, olej rzepakowy fitol, ocet balsamiczny, klarowane masło, czarna ciecierzyca beluga, tradycyjne masło, szalotka, cukier, czosnek, biały pieprz, seler, pietruszka, marchew, świeże zioła, tymianek i pietruszka i oczywiście filet sandacza.
Od czego zaczynamy?
Tak, tím začneme.
Dáme si do hrnce fitol, řepkový olej, do rozehřátého rendlíku.
Do naczynia wlejemy olej rzepakowy fitol do rozgrzanego rondla.
Krásně to
Ładnie się zagrzało.
se připravilo. Tak, přidáme tři druhy kořenové zeleniny, celer, petržel, mrkev a krátce orestujeme.
Dodajemy włoszczyznę, seler, pietruszkę, marchew i krótko podsmażymy.
Tak. Tak, Markéto, poprosím tě o černou čočku belugu.
Poproszę Cię, Marketo, o czarną ciecierzycę beluga.
Můžu tuto čočku belugu nahradit klasickou zelenou čočkou?
A czy można zastąpić tę ciecierzycę zwykłą klasyczną?
Oczywiście możesz ją zastąpić zieloną.
Určitě můžeš tmavozelenou čočkou ji nahradit. Tak poprosím tě o bujon.
Proszę o bulion
Tak. A čočku povaříme.
i ugotujemy ciecierzycę.
Jak dlouho budeme vařit čočku?
Jak długo będziemy ją gotować?
Jak dlouho ty vaříš čočku?
Jak długo ty gotujesz ciecierzycę?
Já jsem zvyklý vařit černou čočku belugu okolo 30 minut.
Zwykle gotuję czarną ciecierzycę około 30 minut.
W naszych naczyniach ugotuje się oczywiście szybciej, przynajmniej według mojego doświadczenia.
Tak na našem nádobí bude určitě uvařená dřív, aspoň podle mé zkušenosti, protože nádobí značky Eurofit má 8 mm silné dno, takže výborně vede teplo a drží teplo, takže se tím doba vaření zkrátí až na polovinu.
A to dlatego, że naczynia marki Eurofit mają grube, 8 mm dno, które doskonale przewodzi i utrzymuje ciepło, dzięki czemu czas gotowania skraca się o połowę.
Tak, dál si připravíme olej fitol, řepkový olej na rozehřátou pánev.
Teraz nalejemy oleju rzepakowego Fitol na rozgrzaną patelnię.
Nakrájíme si šalotku na malinké kousky.
Pokroimy drobno szalotkę,
Krátce spěníme.
Krótko podsmażymy.
Poprosím tě, Markéto, o připravení čerstvého tymiánu.
Poproszę Cię, Markéto, o przygotowanie świeżego tymianku.
Tak, děkuji. Tak. Tak. A přidáme si scezenou čočku s kořenovou zeleninou.
Dodamy teraz odcedzoną ciecierzycę z warzywami.
Krásně promícháme.
Dokładnie mieszamy.
Poprosím o sůl a pepř.
Proszę sól i pieprz.
Tak. Perfektní, děkuji. A na závěr přidáme letitý balzamikový ocet.
A na koniec dodamy ocet balsamiczny.
Tak. Skvělý, děkuji. S tímto opatrně.
Z tym ostrożnie. Widzisz tę konsystencję?
Vidíš tu konzistenci? Tak, děkuji. Krátce zavaříme, aby se ocet spojil s tou čočkou.
Chwilę gotujemy, żeby ocet połączył się z ciecierzycą.
Nádherně nám chytlo aroma.
Ładnie przeszedł aromat.
Čočku máme.
Ciecierzyca gotowa
Tak. A budeme pokračovat dále.
i możemy kontynuować.
Připravíme si malou pánev a začneme s sandátem.
Weźmiemy małą patelnię i bierzemy się za sandacza.
Tak pánev se nám zatím rozehřeje.
Patelnia się nagrzewa.
Zde máme chlazený filet sandáta.
Tutaj mamy filet sandacza.
Vykrojíme s něj tu nejlepší část.
Wykroimy z niego tę najlepszą część.
Osolíme, opepříme.
Posolimy, popieprzymy.
Tak, děkuji. Tak, perfektní. Mezitím se nám pánev nahřála.
W tym czasie patelnia się nagrzała
Tak a poprosím tě o přepuštěné máslo.
i poproszę Cię o klarowane masło.
Michale, jak se dělá přepuštěné máslo?
Michale, jak się robi klarowane masło?
A klasické čerstvé máslo zahřeješ na určitou teplotu.
Klasyczne świeże masło rozgrzewa się do odpowiedniej temperatury.
Odstavíš, dáš ho na nějaké teplé místo, třeba nad sporákem, nad kamnama a počkáš, jak se ti oddělí ta mléčná část másla a nahoře ti zůstane ten živočišný tuk.
Odstawia się do ciepłego miejsca, np. nad kuchenką i czeka się, aż oddzieli się mleczna część masła, a na górze zostanie tłuszcz zwierzęcy.
Krásně to sedne, ta mléčná část, a začneš přelívat a můžeš to používat na fritování, na smažení, na pečení, je to skvělé a dostane tu krásnou máslovou chuť.
Ta mleczna część potem osiada. Przelane masło może służyć do frytowania, smażenia, pieczenia. Jest doskonałe i ma pyszny maślany smak.
Tak. Vložíme sandáta.
Wkładamy sandacza
Tak. A za pomalého přelévání,
i pomału przelewając,
Proč se ten sandát musí teď neustále přelévat?
Dlaczego trzeba przelewać ciągle tego sandacza?
aby jsme ho měli celý ponořený, tak on dostane krásnou, krásnou máslovou chuť a vnikne to do masa a ten sandát je krásně křehkej, máslový, jemňoučkej.
żeby był cały zanurzony. Masło wniknie do środka, przez co nabierze przyjemnego smaku, a mięso będzie bardzo kruche i delikatne.
Gdybyśmy chcieli przygotować rybę w całości, idealne będzie to długie naczynie, którego ze względu na jego kształt możemy używać do pieczenia i smażenia bezpośrednio na kuchence.
Pokud bychom si chtěli připravit rybu celou, je na to ideální tady tento podlouhlý pekáč, který díky svému tvaru můžete použít i na pečení nebo smažení přímo na sporáku.
Aby opravdu ten sandát byl celý nasáklý tím přepuštěným máslem, musíme polévat.
Żeby sandacz naprawdę cały nasiąknął klarowanym masłem, musimy go polewać.
Tak, stáhneme z ohně a už jenom tím samotným teplem z téhle pánve od společnosti Eurofit se nám sandát dodělá.
Ściągamy z ognia i już tylko pod wpływem ciepła z patelni Eurofit sandacz nam dojdzie.
Příprava omáčky beurre blanc.
Przygotowanie sosu beurre blanc. Na patelni rozpuszczamy masło i podsmażamy na nim drobno posiekaną szalotkę.
Na pánvi rozpustíme máslo a spěníme na něm najemno nakrájenou šalotku. Poté zalijeme bílým vínem, smetanou a necháme svařit.
Następnie zalewamy białym winem, śmietaną i zagotowujemy. Na koniec doprawiamy solą, pieprzem i cukrem.
Nakonec dochutíme solí, pepřem a cukrem.
Tak, máme hotovo a jdeme servírovat.
Wszystko gotowe, więc podajemy.
Vyjmeme si sandáta, necháme vteřinku okapat.
Wyjmiemy sobie sandacza, niech chwilę odcieknie.
Děkuji za spolupráci.
Dziękuję za współpracę. Doskonale.
Tak. A připravíme si omáčku.
Polewamy sosem.
Tak. Tak. Máme hotovo a mně nezbývá nic jiného, než ti popřát dobrou chuť.
Gotowe. A mnie nie pozostaje nic innego niż życzyć Ci smacznego.
Michale, k rybě se určitě hodí nějaké bílé víno.
Michale, do ryby pasowałoby oczywiście jakieś wino.
Jaké bys doporučil?
Jakie ty byś polecił?
Máš naprostou pravdu, ryba by měla plavat, jelikož je tohle česká ryba, moderní recept v moderní úpravě, takže určitě doporučím jednu z nejtypičtějších odrůd, Riesling vlašský, někde z podhůří Pálavských vrchů kolem Mikulova, s který má krásnou kyselinku a snoubí se s tím vínem úplně dokonale.
Oczywiście masz rację, ryba powinna pływać. A ponieważ to czeska ryba, nowoczesny przepis w nowoczesnym wykonaniu, poleciłbym jeden z najbardziej typowych szczepów Riesling Vlašský, gdzieś z podnóża Gór Palawskich z okolic Mikulowa, który jest nieco kwaśny i pasowałby idealnie.
Tak to si určitě dám říct.
Właśnie to chcieliśmy wiedzieć.